Zaangażowałem się po prostu w projekt we współpracę, wprowadzenie nowej, nowej marki do Polski, tak?
Mhm.
To są kosmetyki premium do pielęgnacji osobistej, czyli taka zastąpienie po prostu salonów spa, tak?
Mhm.
I no jakby nie patrzeć, temat mi się spodobał, było to dla mnie bardzo interesujące, no ale w międzyczasie po prostu stwierdziłem, że i tak, skoro mam kasę do spłacenia, takie, takie rzeczy po zamkniętej firmie, no to poszedłem na etat, tak? No i na dobrą sprawę wiedziałem, że tutaj coś jest i to będę robił docelowo, więc zrobiłem to, co mogłem robić, na tym się znałem, czyli zacząłem sprzedawać. Zacząłem po prostu handlować tymi produktami, zarabiając na marży, zarabiając na obrocie firmy i takimi rzeczami, tak?
Mhm. No.
No i teraz w chwili obecnej jest tak u mnie, że poświęcam cały czas swój czas na obsługę tych klientów, tak? Czyli właśnie, żeby zadzwonić, spytać się, co się skończyło, czego potrzebują, co mamy nowego, tak?
A kto jest twoim klientem? Czy Kamila, czy Spa, czy kto?
Na dobrą sprawę każdy, z racji tego, że to są produkty do obsługi osobistej, tak? Czyli w tym momencie może być to Kamila, mogą być to chłopaki, bo mamy produkty od pasty do zębów po urządzenie do prasowania zmarszczek, tak? I to jest...
To nie, nie, nie potrzebujesz tego jeszcze.
Pogadamy o tym później. <laughs> Ale nie, temat wygląda w ten sposób, że w momencie, kiedy zacząłem pracować i po godzinach właśnie prowadziłem, właśnie rozkręcałem ten swój biznes, tak? To zacząłem obsługiwać klientów. No i oczywiście według firmy to, co pokazała, tak, rzeczywiście jeździłem z urządzeniem, prasowałem pół twarzy, ludzie patrzą w lusterka, wow, dawaj mi to, tak? No i rzeczywiście skoro działa, tak, zacząłem testować to na sobie, na swojej mamie po kolei i rzeczywiście też to zaczęło hulać, tak? Tylko to jest tak, jest to firma oparta na modelu multilevel marketingu, tak? Czyli chodzi też o budowanie struktury. I nie, to jest Nu Skin.
Ale jakiś Amway czy coś innego?
To jest firma Nu Skin, tak?
Jak?
Nu Skin. Yy,
Tak jak nowa skóra, New Skin?
dokładnie tak, dokładnie tak. Yy, i,
Wyprasujemy cię.
i teraz tak. Nie jestem sam już w Polsce, tak, jeżeli chodzi odnośnie rozwoju firmy. Ja poszedłem tą drogą, żeby zbudować swoją grupę klientów i ich obsługiwać. I to mi dawało namacalny zysk, tak, dzięki temu yy, po prostu miałem hajs w momencie, kiedy firma, w której pracowałem, zamknęła nasz dział sprzedaży, tak? Więc no nie, nie miałem takiego, cholera, zwolnili mnie, nie? Yy, I zacząłem pompować cały czas to, tylko też chcę się w jakiś sposób zautomatyzować, tak? Firma przygotowała nam aplikację, gdzie możemy rzeczywiście wysyłać linki i mamy platformę do tego zbudowaną. Tylko my działaliśmy dotychczas na grupie zamkniętej na Facebooku, tak? I to byli tylko i wyłącznie nasi znajomi klienci. I teraz chodźmy teraz taki temat. Jak waszym zdaniem można właśnie w tym, co ja robię, zbudować właśnie czy listę mailingową, czy, czy też właśnie pójść w stronę automatyzacji, żeby osoby się dowiedziały o mnie, tak? Czy to ma być YouTube, czy...
Taka sama rekomendacja jak tutaj wcześniej. Edukowanie, pokazywanie. Każdy, kto takie pytanie zada, będzie miał taką samą odpowiedź.
Mhm.
Czyli lista pytań, jakie masz od klientów na spotkaniu na żywo, to lista twoich tematów wideo, artykułu czy audio. Jeżeli nie czujesz się dobrze z wideo albo z audio, to robisz coś innego, robisz artykuł. Bo ludzie mówią, no ja nie lubię nagrywać.
Mhm.
No spoko, dobra, to napisz tekst o tym.
Mhm. Mhm.
No ja nie umiem pisać. To jest nieprawda. To jest tylko miganie się od działania.
Czyli wymyśl sobie medium, które ci pasuje. Masz tekst, audio, foto, wideo i wypisz sobie dziesięć tematów, które pytają cię klienci, to udokumentuj.
Mhm.
Wrzuć upload na darmowe media. Tylko to zrób, zacznij od tego.
No, ale mówisz o publicznej formie, tak? Czyli w tym momencie page, na przykład fanpage na Facebooku, na Instagramie,
Tak. Nie na swoim koncie prywatnym na Facebooku opublikuj coś, bo jak założysz fanpage, on będzie miał jeden like, może dwa, zanim zbudujesz, zanim zbudujesz, tak samo jak u Artura, nie trzeba budować.
na swoim prywatnym.
Czy masz fajny produkt, on jest pro- swoim produktem i budowanie tego oddala w czasie zarabiania pieniędzy.
Mhm.
A ty potrzebujesz pieniędzy dzisiaj tutaj. Czy sięgasz po czyjej społeczności? Po moją społeczność?
Zdradzę Wam jeden sekret. Najczęstsze pytanie, jakie dostajemy, to jest, jakie książki polecacie w takiej, takiej mojej sytuacji, tak? I tak naprawdę każdy z Was y, mógłby nagrywać to samo, czyli y, prawdopodobnie do Ciebie są pytania, jakie są najlepsze ubezpieczenia dla mnie. Czyli jeżeli weźmiesz, nie wiem, y, jednoosobowego, przed, y, y, znaczy ten, przedsiębiorcę, który ma jednoosobową działalność gospodarczą, żonę i dwójkę dzieci, nie? No to taki, nazwijmy to standard.
Hmm.
I możesz nagrać o tym wideo, tak? Ty możesz nagrać wideo, jakie produkty polecasz do wygładzania zmarszczek, pakiet, tak?
No okej, ale jeżeli ja chcę się w tym momencie kierunkować tylko i wyłącznie w jedną firmie, firmę, tak, czyli z tą, z którą współpracuję i na dobrą sprawę mam świadomość.
No to bazujesz na produktach tej firmy.
Mhm.
My też mówimy o książkach, które my mamy w sklepie.
No.
Czy jest miliard innych książek? Oczywiście, że jest, ale bazujemy na tych książkach, które mamy, albo jeśli mówimy o innych, to po prostu je zamawiamy, żeby też je mieć u siebie w sklepie, tak? Nawet jeśli wydał je ktoś inny.
I często jest tak, często jest tak, że my na przykład mamy swoje książki, które napisaliśmy albo wydaliśmy. A mamy w ofercie również książki innych wydawców. No i na tych innych książkach mamy prowizję tam X, nie? I często jest tak, że jak widzimy, że ta książka dobrze działa, bo klienci ją kupują i tam zmienia ich życie, to kupujemy większy nakład tej książki, albo nawet kupujemy licencję od tego wydawcy na przedłużenie tej książki ponownie.
Ale poczekaj jeszcze chwilę, bo to jest chyba y, wszystkich to dotyczy. Co jak powiem i polecę i pójdą kupić gdzieś indziej, tak? Bo to ty mówiłeś o tym i ty...
I tak pójdą.
Po pierwsze, jak będą chcieli i tak pójdą. Po drugie, czy jeżeli Marcin poleci książki, wy je kupicie gdzieś indziej, będziecie mu i tak wdzięczni? Obejrzycie kolejne wideo?
Oczywiście.
Jest szansa, że w końcu inaczej, jest prawdopodobieństwo, że w końcu kupicie u niego?
Ale mamy ludzi, którzy...
Tak już było właśnie.
Tak samo jest u Ciebie z ubezpieczeniami, tak? Tak samo jest u Ciebie z kosmetykami. Raz, drugi ktoś pójdzie gdzieś indziej, ale...
Znaczy, jak do nas dotrzesz, to nie ma opcji, żebyś pewnego dnia u nas nie wydał pieniędzy. Tylko jest pytanie, jak długi ten czas będzie. U ciebie to były dwa tygodnie, wydanie stówy. My na tym zarobimy, Boże, piętnaście złotych pewnie, nie? Ale to nie o to chodzi. O, o relacje. A może...
Nie, bo jak odliczysz benzynę, to wiesz.
No, plus mój czas, to jestem w plecy o cztery tysiące dzisiaj. E, plus, wiesz, nagranie tego, jakichś takich sneak peeków z tego spotkania też pokazuje komuś kontekst. E, jak nagrałem materiał w Edredzie z Grześkiem, rekomendacje dla Edreda restauracji, to po tym wideo zgłosił do mnie bardzo fajny klient, który kupił audyt swoich mediów. Ja mówię, hej, zróbmy lepiej rozmowę godzinną, a nie audyt mediów, bo chyba macie fajny temat i już działacie skutecznie. Więc znowu spotkałem sobie ciekawego partnera, z którym może robimy razem inny projekt. Nie? Więc to nie jest takie zero-jedynkowe. Ktoś kupił albo nie kupił, może spotkasz nowego wspólnika, e, jakiegoś kluczowego przedstawiciela. Wiesz, różne rzeczy się mogą zadziać. Nie zero-jedynkowo, że sprzedam jedną maszynę do pani, no jakieś tam. No.